Ja
Ale siadło!
Dobrze, nice.
Brawo Mirek. Ale Czarek się poprawia.
Ale siadło.
Oj, będzie blisko, będzie blisko z Czarkiem.
O, Miras.
No co za chłop.
Ale zarzuciło mnie, by było poniżej dwudziestu czterech, jakby mnie zarzuciło w trzecim.
Ale mi siadło.
A.
Dwa.
Tepł się killer we mnie.
No. Przepraszam, Bartkowski.
Spoko. To chyba jakiś lag twojego kompa, bo...
Tak, ja mam jakieś lagi ostatnio.
No nie zamykaj mnie. Daj mi tunel, killer. Dzięki.
Oj, za szeroko.
Ja się teraz przypali na wyjściu. Patrz.
Pali całą prostą.
Confirmed, we'll receive you at the end of this lap.
Nie ma lotki.
Co za kmiot. No ale co z tego, że nie ma lotki? No nie może mnie zamykać, typu. Dobra, ja się zjadę teraz, robię podcinkę, bo tak... Mam przegrzane opony.
Lewej lotki nie ma. Zjeżdża.
Wiem, że zjeżdża.
Go, go now.
Mam mikrościnki, muszę spójność gry zrobić, bo...
Co za kmiot. Weź mu napisz, że jest kmiotem ktoś.
Czerwi, napisz Fricksonowi, że jest kmiotem.
On zjechał po lotkę.
Nie.
Mroził czterdzieści procent Ersu.
Pit strategy complete.
Myślicie, żeby palić na inlapie?
See these tyres through to the end now.
Na następnym?
Biceps dwadzieścia procent Ersu.
Aha, ja mam osiemdziesiąt na tym etapie.
A, i taki szardek, który się wyspinował jeszcze przede mną, bo Frickson mnie zamknął. Aż mu zaklaskam.
We're at plus one lap of extra fuel.
Nie wiem, jak dla mnie przepisowo, a jak nie przepisowo, to nie wiem.
Fuel target plus one.
Czy to jakiś koncert ży- życzeń w Alfie Romeo dzisiaj?
Pixel jednak jechał
Ty, ja
Someone's come off ahead of you.
częściej.
powiedziałem, że będę piąty, nie?
There's a yellow flag ahead.
Że jestem piąty, a Anakinio w tej chwili się wyspinował.
Mówię ci, koncert życzeń w Alfie. A na, na początku zjechał na te medy, czy od początku jedzie na medach, czy jak to tam?
Ile okrążeniowe ma te medy, Czerwinio?
To, Anak?
No.
No.
trzy.
Ło.
Szardek poleciał. Po makolcach. Szardek będzie zjechał, on jest ostatni, tak, dobra, sorry. Biceps trzydzieści procent.
Pixel jest dziesiąty, ale on chyba odwrócony jedzie, więc...
Pixel jedzie na podstawowym setupie.
No to tak, wiem. Ale jak tak się ludzie wysypują, to może będzie w punktach.
A który jedziesz aktualnie?
Nie. Ósmy. Ale Sowę doganiam. Siódmy będę. No i nie wiem. I Unlock... Nie wiem, czy on...
Anak nie ma czterdzieści procent.
Co? Ale Ersu czy...
Anakinio bokiem?
Ersu, Ersu. No, co innego. Tylko to mogę wiedzieć.
Nie, takie głupie.
Warna? To coś?
Zagapiłem się na telemetrii, ale może się odwołam od jednego Warna, bo ścinkę grę miałem. A to tylko w F jeden są ścinki, no nie? To jest wina...
Okay, we lost the position. Try to keep focus.
O kurna. Ale źle przejechałem kops.
Szardek znowu.
Biceps faluje.
Safety car, safety car.
O kurde, ale jestem w dupie.
No overtaking, reduce your pace. Keep your delta number
Masz karę?
Nie.
positive as we form up.
Nie wiem, czy zjeżdżać. Muszę zjechać.
Ja robię to co...
Oni jak zjadą, to ja jedyny będę, że nie zjechałem. Muszę zjechać.
Killer zjeżdżasz?
Chyba softy, no. Ale jesteśmy w- od siebie tak daleko, Bartkowski, że... Ja robię to co lider.
Ta jest.
Tylko że mam trzy sekundy, ale ja mam takie tempo, że na spokojnie.
Eee, wydaje mi się, że na takich torach właśnie, gdzie się jedzie softy medy, te medy są bardzo podobne charakterystycznie do softów, tylko dłużej wytrzymują. Ale masz bardzo podobne tempo, więc nie wiem. Chcecie, to zjeżdżajcie.
Understood, stopping this lap.
Miro, powiedz, co robią liderzy. Zjeżdżamy, zjeżdżamy.
No ale że on mi w dupę wjechał!
Killer, weź tam przy...
dziesięć sekund dostałem za niego. Nie no, super.
Ja blokuję, blokuję, żebym jak najmniej mnie zblokował.
dziesięć sekund! No ta, oni mi jeszcze to teraz robią, nie.
Bez lotki jest biceps, bez lotki, bez lotki.
Ja wyrąbany, że bez lotki, dostałem dziesięć sekund za niego.
Go, go, go.
Ja zjechałem. Nie no, Bartkowski nie zblok, nie powinniśmy się.
No i Hebe jest przede mną przez to.
Nie no, przekroczyłem, bo...
Ja pitole.
Gościu mi w pizdy wjechał.
Biceps ma jedenaście sekund.
Biceps medy założył.
Gościu mi w dół.
trzynaście.
Aha, nie dość, że oni... Co? Nie dość, że mnie przytrzymali w boksie, odliczyli mi pięć sekund, to jeszcze... Nie no, chore to jest.
Killer, idealny double stack.
Chyba F K siedemdziesiąt dziewięć procent. Macie tyle samo ersu.
This is your final lap, final lap of the race. Fuel is looking really good. You're managing it well.
Ty, no nie mam D R S-u. Unlock mnie wyspinował prawie. Dobra, zgłoszę go za to.
Kurde, no.
A Anak dostał karę za to ścięcie.
Ale do, dobrze, Heber, zrobił, słuchaj.
Mam podium! Co?
No bo ja mam dziesięć sekund. Ja spadam, chłopie, ja, ja
Ale trzeci i tak. Unlock miał sześć sekund. Frickson drugi.